Witam wszystkich, to samo Robert mówi. Jak wiecie, bardzo szybko się zaczyna Formuły jeden wyścigi, a ja tutaj wymyślałem sobie pościgać się, bo Robert Kubica ma kontuzję i nie może się ścigać. Ale póki zacznę jeździć, to powiem wam o jedno pytanie. Gdzie mam od e, samego Szefka, się nazywa. Zaraz poczytam. Witam Koksu, mam pytanko. Czy przegrywasz czasem w kasynie Betsafe? Jeśli tak, jak jest ulubiona twoja gra, ile najwięcej udało ci się wygrać? Pozdrawiam. Jackpot, jackpot. Tyle powiem, że ulubiona gra jest Delta Fortuna. Na pewno czasami zagrywam tutaj w kasynie, ale wam powiem, że nam się udało wygrać, mnie się udało wygrać tylko dwieście euro, ale myślę, że jackpota trafić to ciężko. Szybciej chyba trafię Najmana w ringu niż jackpot. Trzeba pas założyć, musimy się pościgać tutaj hardkorowo. The best, what's the best time?
Uh, forty-one ninety.
Jazda była dobra, prawie wszystkich pobiłem. I Betsafe ma dużo bardzo ofertów na Formule jeden. Także zapraszam wszystkich tam na różne działy. Można stawić i mam nadzieję, że na pewno wygracie. A co jeszcze? Co jeszcze? Pompa jest, siła jest. Musimy działać jak trzeba. I tyle na dzisiaj. Zobaczymy się bardzo szybko.